Hej, mam dziś dla Was nowy kalendarz adwentowy Douglas 2025. Jego cena to około 340 zł, a wartość około 1700 zł. Możemy zaczynać. Nie wiem, jak mi się to w kadrze zmieści, ale będę próbować. Okienko numer 1. Kremowy balsam do ust z emolientami od MAC. Pełnowymiarowy i kosztuje na stronie Douglasa 125 zł. Okienko numer 2. Mini świeczka zapachowa od Yankee Candles, 37 gram za około 20 zł. Okienko numer 3. No i mamy tu standardowe serum na noc Advanced Night Repair od Estée Lauder, 7 ml na Douglas za niecałe 92 zł. Czwarte okienko, takie duże. Jego koszt to około 40 zł. Okienko numer 5. I tu mamy pędzelek do makijażu. Jest to pędzelek do rozświetlacza. W mikołajkowym okienku numer 6 znajduje się, o, jakie słodkie, taka maleńka buteleczka 10 ml. Perfum od MCM Zen Elephant. Na stronie Douglasa 100 ml tego zapachu kosztuje 699 zł, więc taka buteleczka jest warta mniej więcej 69,90, niecałe 70 zł. Siódme okienko. Balsam do ciała Brazilian Bum Bum Cream. Ósme okienko.
Yves Rocher przeciwzmarszczkowy krem pod oczy, niwelujący worki pod oczami. Na stronie Yves Rocher kosztuje obecnie 97 zł, przecenione o 30%. Okienko numer 9 zawiera peeling do skórek i paznokci. O, coś, co mi się świetnie teraz przyda. I jego koszt to około 24,99. Okienko numer 10. Jest to krem do twarzy na dzień, do skóry dojrzałej, 20 ml. W stronie Douglas można kupić pełnowymiarowy produkt 50 ml za 525 zł. Okienko numer 11 od Pupa Milano Vamp. Jest to maskara powiększająca objętość z taką szczoteczką, pełnowymiarowa, a jej cena to około 75 zł. Okienko numer 12. Na stronie Notino 30 ml tego zapachu kosztuje 229 zł. Co ciekawe, 125 jest przecenione i obecnie kosztuje 265. Myślałam, że to atomizer, a to niestety nie atomizer, tylko taki. Jest to zapach kwiatowo-kremowy. Nuta głowy jagody, woda różana, malina, kokos, nuta serca piżmo róża, nuta bazy bursztyn, drewno, wanila. No i ta wanilia jest najbardziej wyczuwalna. 13. okienko, takie duże. Ciekawe, co się tam kryje. Jest to dwustronna gąbka do makijażu, a jej cena na Douglas to 36 zł. Okienko numer 14, już troszkę mniejsze. I mamy to od Clarins maskę nawilżającą do twarzy w pojemności 15 ml. Pełnowymiarowa maska na stronie Notino obecnie przeceniona o 20% kosztuje 276 zł i 80 groszy. Okienko numer 15. Serum z niacynamidem od Rosenthal 30 ml. To pełnowymiarowe opakowanie kosztuje około 123 zł. Pod numerkiem 16 kryje się taka nudziakowa kredka do ust i policzków, którą można kupić za około 83 zł. Kolorek taki nudziakowy, bardzo przyjemny. O, bardzo kremowa.
Numerek 17, taki malutki. Płyn złuszczający z kwasem salicylowym i można taką pojemność 30 ml kupić za 59 zł. Okienko numer 18, kolejne duże. A i standardowy produkt w kalendarzach Douglasa, czyli ampułki od Babor z serum nawilżającym tym razem. Można je kupić na Allegro już za 68 zł, a z kolei na stronie Douglasa kosztują 133 zł. No i szybciutko zbliżamy się do końca. W okienku numer 19 mamy kolejny produkt od Sol de Janeiro, tym razem mgiełkę zapachową numer 40. Mamy tu 30 ml, a standardowe opakowanie najmniejsze ma 90 ml i kosztuje 109 zł na stronie Douglasa. W okienku numer 20 mamy tu cleanser do twarzy od 1 2 3 na stronie Douglasa za 29,90. 21, czego jeszcze nie było. Kredki do oczu. Wodoodporna kredka do oczu w kolorze czarnym od Bobbi Brown. Na Douglas możemy kupić ją za 96 zł. Jest to produkt pełnowymiarowy. I tak warto to podkreślić, bo zdarzały mi się w kalendarzu takie ogryzki. Numerek 22, tutaj na dole taki malutki. Standardowa rzecz w kalendarzach adwentowych od Douglasa, czyli przeciwzmarszczkowy krem od Annayaki. Ten chyba jest na dzień i jest to 15 ml. 50 ml na stronie Douglas kosztuje 643 zł i 42 grosze, więc jest to wartościowy produkt. W okienku numer 23 ukrywa się 24-karatowa Gold Mask. Jest to maska liftingująca od Peter Thomas Roth. Jej pełnowymiarowe opakowanie to jest 150 ml i kosztuje 336 zł. I w 24 okienku kolejny zapach 7,5 ml od Khloe Kardashian XO. 30 ml tego zapachu kosztuje na stronie Douglasa 269 zł. Jest to zapach z gatunku kwiatowo-drzewnych. Nuta głowy płatki róży, lawenda, szałwia, nuta serca kwiat pomarańczy, pralina, nuta bazy bób tonka, piżmo drewno.
W tym roku zdecydowanie największą kategorią była pielęgnacja, z czego większość tych produktów to są produkty do twarzy, no i jeden Brazilian Bum Bum Cream do ciała. Kategoria makijaż zawiera róż do policzków, kredkę do ust i do policzków, kredkę czarną do oczu oraz czarny tusz do rzęs. W kategorii zapachy mamy 4 produkty, jedną mgiełkę do ciała od Sol de Janeiro i 3 zapachy. Mamy wreszcie coś innego od MCM, co się dużo łatwiej otwiera niż te ich torebeczki z poprzednich lat. Mamy jak zwykle coś od Ariany Grande i nowość od Khloe Kardashian. Na koniec kategoria inne, gdzie znajdziemy gąbeczkę do makijażu, peeling do skórek paznokci, pędzel do rozświetlacza oraz małą świeczkę.